Tak rzadko o sobie myślimy my kobiety i to jest tak przykre. I każda próba podjęta przez nas bardzo często mm, o zadbania o ten self-care, self-love, czyli tą samomiłość i taką opiekę nad sobą, jest nazywana egoizmem.
Mhm.
Jest nazywana takim patrzeniem na czubek własnego nosa, a później kończy się to właśnie depresją. To się kończy jakimiś y, takimi frustracją albo jakimiś strasznymi w ogóle rozpadami y, jakiejś takiej komórki rodzinnej, czy, czy, czy w ogóle jakiejś takiej, y, w ogóle naszego życia całego.
Frustracją. Mhm.
Nawet już nie, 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 roz, nie rozpadem rodziny, ale takiego roztrzaskania się tej, tej naszej wizji tego świata, która miała być taka piękna, a wcale taka nie jest, bo nie była nasza. I nigdy nie odnajdziemy się w cudzej wizji. Tylko ciągle brak nam tej odwagi, żeby pójść tą własną drogą. I ja z perspektywy osoby, która poszła absolutnie własną drogą w życiu, wiem, jak to jest trudne, jak często obrywa się po prostu obuchem w głowę i za swoje decyzje własne, za pójście tą własną drogą, ale to jest jedyna słuszna droga, gdzie będziemy szczęśliwe.